To wydarzy się jedenastego i dwudziestego drugiego. Wstrząsająca wizja przepowiednia jasnowidza Jackowskiego. Czy wtedy, czy wtedy dojdzie do wybuchu wojny? Czy Polska zostanie napadnięta przez Rosję? Czy dojdzie do wybuchu trzeciej wojny światowej? No właśnie, co ciekawe, po części już ta przepowiednia zrealizowała się, jeśli chodzi o datę jedenastego. No ale dzisiaj na temat wizji przepowiedni jasnowidza Jackowskiego zrealizowała się, chociaż jeszcze jedenasty nie nastąpił, ale powiedziane jest, że pewne zdarzenia będą mieć miejsce jedenastego. No właśnie, dzisiaj na temat wizji przepowiedni jasnowidza Jackowskiego, ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij także w dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. Dzisiaj na temat wizji przepowiedni jasnowidza Jackowskiego dotyczącej no, dwóch takich bardzo ważnych wydarzeń, które mają mieć miejsce jedenastego i dwudziestego drugiego. Tutaj jasnowidz Jackowski nie powiedział tak, którego dokładnie miesiąca, to może być jedenastego marca i dwudziestego drugiego marca, albo jedenastego kwietnia, dwudziestego drugiego kwietnia. No ale co ciekawe, tutaj już jedna z tych dat prawdopodobnie zrealizuje się, o czym sam mówił jasnowidz Jackowski, a mianowicie jedenastego marca będzie mieć miejsce posiedzenie Rady Bezpieczeństwa Narodowego. To posiedzenie zostało zwołane przez prezydenta Andrzeja Dudę. No wiadomo, że posiedzenia takiej Rady Bezpieczeństwa, one nie są zwoływane tak co chwilę, tylko w, podczas jakichś ważnych zdarzeń, czy na okoliczność jakichś po prostu ważnych zdarzeń, czy na okoliczność tego, tak, co może się po prostu takiego istotnego wydarzyć. No więc kto wie, tak, czy tutaj nie zapadną jakieś bardzo ważne decyzje, e, tak, dotyczące przyszłości Polski, e, tego, że na przykład Polska w jakiś sposób zaangażuje się w obronę Ukrainy, na przykład wyśle po prostu swoich żołnierzy i tak dalej. Mało tego, tutaj jasnowidz Jackowski, mówiąc praktycznie o tych dwóch datach, jedenasty i dwudziesty drugi, czyli można powiedzieć, jedna ta karta zostaje już odkryta, więc jedenastego marca, druga karta pozostaje od, nieodkryta dwudziesty drugi, czy to będzie dwudziestego drugiego marca, czy też może dwudziestego drugiego kwietnia. Tutaj jasnowidz Jackowski mówi w ten sposób, że odwoływał się też do innej przepowiedni jego, a mianowicie to była jeszcze przepowiednia zarządów Prawa i Sprawiedliwości, jak rządziło PiS, że rząd Prawa i Sprawiedliwości na coś się zgodził, e, tak, na co, jeżeli po prostu społeczeństwo się o tym dowie, będzie oburzone, ale nie będzie już możliwości odwrotu, nie będzie możliwości zmiany decyzji. I według jasnowidza Jackowskiego rząd Donalda Tuska przejął tak naprawdę w schedzie decyzje, które podjął rząd tutaj Prawa i Sprawiedliwości.
Tak, i to może być właśnie uwikłanie Polski, czy też zaangażowanie Polski w konflikt Ukraina kontra Rosja, bo według jasnowidza Jackowskiego pięć sześć państw, w tym Polska, rozpocznie swoje działania na terenie Ukrainy, ale to będą samoistne działania ze strony tych państw, a nie będą to działania, jeśli chodzi o państwa, jak, jeśli chodzi o całą praktycznie tutaj cały sojusz NATO. Tak, czyli to będzie pięć sześć państw z NATO, ale nie będą to po prostu, to nie będzie po prostu walka całego sojuszu, tylko samodzielna walka praktycznie, czy zaangażowanie tych pięciu, sześciu państw, w, tak jeśli chodzi o obronę Ukrainy. No i teraz Jasnowidz Jackowski też mówi w ten sposób, że decyzja została podjęta od teraz do czerwca, że decyzja została praktycznie podjęta od teraz do czerwca, tak? Czyli jedenastego marca bardzo ważne posiedzenie Rady Bezpieczeństwa Narodowego. To też wszystko należałoby po prostu tutaj połączyć kropki, połączyć praktycznie te wszystkie elementy tej układanki. Zobaczmy sobie, że do Waszyngtonu leci prezydent Andrzej Duda, a także premier Donald Tusk spotkać, spotkać się z Joe Bidenem. To też jest ciekawe, że po prostu Joe Biden wzywa niejako na dywanik dwóch, e, po prostu dwie osoby bardzo wysoko postawione w Polsce, no bo z reguły prezydent Joe Biden spotyka się z przywódcami, z prezydentami, tak? Czyli e, tak, e, no tu też jest ciekawa sprawa, e, tak, co Joe Biden chce przekazać podczas tego spotkania, czy na przykład to, na co się zgodziła Polska, dalej będzie kontynuowane, pomimo tego, że zmienił się rząd, zmienił się premier. Wiadomo, że prezydent Polski jest zwierzchnikiem sił zbrojnych, ale po prostu premier mógłby na przykład coś zawetować, na przykład na coś się nie zgodzić. Zresztą jest taka wizja przepowiednia jasnowidza Jackowskiego, że premier Donald Tusk wewnętrznie szamocze się, po prostu tak zastanawia się, czy nie podać się do dymisji. W związku z tym po prostu co czeka Polskę, jaka po prostu jaki los czeka Polskę, tak, czyli coś dostał w schedzie, on tego nie chce zrobić, nie chce po prostu, żeby Polska się to zaangażowana, zaangażowała i nawet zastanawia się nad tym po prostu, żeby podać się do dymisji. E, tak. E, tylko pytanie, czy rzeczywiście ta dymisja coś dałaby, tak, bo być może przyszłaby inna osoba, byłaby tylko to kwestia tego, że Donald Tusk by się pod tym nie podpisał, tylko inna osoba się podpisała, tak. E, aczkolwiek być może ta jego manifestacja, jeśli chodzi o tą dymisję, no na pewno ona by ucieszyła wtedy po prostu e, opozycję dzisiejszą, tak, czyli po prostu Prawo i Sprawiedliwość, ale pytanie, czy rzeczywiście ona e, by coś dała, tak, jeśli chodzi o zahamowanie po prostu pewnej decyzji, czy zahamowanie zaangażowania po prostu Polski, jeśli chodzi o obronę Ukrainy. Oczywiście mówimy tutaj w sensie wysłania wojsk na teren Ukrainy, no bo wiadomo, że Ukrainie należy po prostu pomagać bezpośrednio, pośrednio, tak, dostarczając sprzęt wojskowy i tak dalej. No ale kwestia tutaj, czy pomoc humanitarną, tak, ale mówimy tutaj o bezpośrednie wysłanie żołnierzy na teren Ukrainy.
No i tu jest ciekawa wizja, a więc jedenasty i dwudziesty drugi, takie dwie daty ważne. O tych dwóch datach mówił Jasnowidz Jackowski, że wtedy wydarzą się ważne po prostu rzeczy, jeśli chodzi o los państwa polskiego. Pytanie, co wtedy po prostu będzie dwudziestego drugiego czy dwudziestego drugiego, na przykład marca, prezydent Polski wystąpi z orędziem do narodu, albo na przykład premier wystąpi z orędziem do narodu i poinformuje o tym, że Polska angażuje się w obronę aktywnie, w obronę Ukrainy, że obrona Ukrainy to także jest interes Polski, więc wysyłają swoje wojsko, czy wojsko polskie, tak, na teren Ukrainy. No zobaczymy, tak, jak tutaj ta sytuacja będzie wyglądała. Natomiast e, tutaj tak, e, mamy tą informację, że jedenastego marca prezydent Andrzej Duda, Andrzej Duda zwołał posiedzenie rządu, posiedzenie, przepraszam, Rady Bezpieczeństwa Narodowego, czyli już to będzie po powrocie z Waszyngtonu, tak, czyli po prostu tutaj prezydent zakłada, e, po, tak, że pewnie już on, prezydent pewnie już ma informację, tak, czy tak, jakie tam, jakie będzie treść tych rozmów i już praktycznie przygotowuje się po powrocie, tak, a więc jedenastego marca na e, to posiedzenie Rady Bezpieczeństwa Narodowego. To może być kluczowy dzień, kluczowe decyzje, które po prostu tam zapadną, po, o których na przykład się dowiemy, jeśli chodzi o przyszłość narodu polskiego, los państwa polskiego. No, jestem ciekaw, co wy na ten temat sądzicie, co na ten temat myślicie. To wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Napisz też w komentarzu, co, co na ten temat sądzisz, co na ten temat myślisz. No, ja powiem w ten sposób, ja już to mówiłem wielokrotnie, tak, moim zdaniem po prostu Polska nie powinna wysyłać swoich żołnierzy na teren Ukrainy. Możemy pomagać tutaj militarnie, ale odpowiedzialnie militarnie, tak, Ukrainie. Natomiast wysłanie praktycznie tutaj wojska, no jest to po prostu sytuacja bardzo niebezpieczna. Tym samym Rosja może po prostu uznać, że także Polska wypowiedziała wojnę tutaj Rosji. Tak, no prosta sprawa, pojedzie żołnierz na teren Ukrainy i na przykład żołnierz polski zastrzeli czy zamorduje tutaj żołnierza rosyjskiego, no i Rosja po prostu tu uzna tak jako atak Polski na Rosję. No wiadomo, że jest to odwrócenie kota ogonem, bo ci żołnierze pojechaliby po prostu bronić tutaj Ukrainy, no ale sam fakt praktycznie, tak, oczywiście żołnierze polski, Polscy by jechali bronić Ukrainy, ale Rosja po prostu przyjmie taką narrację. Tak? Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.